Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zibi. Jest to pierwszy, a zarazem ostatni bodajże odcinek z One for All Mirror Mode, coś, coś takiego, no wszy- jeden za wszystkich, coś tam, coś tam, nieważne. Taki trybik nowy, że wszyscy się pizgają pięcioma postaciami z tej drużyny i tej drużyny, yy, tymi samymi, no i ogólnie to tak wygląda. Nie wiem, co tu <clears throat> na Amumu brać. Yy, coś pójdziemy, mana. Magic Resist bodajże. No tak. Ja będę taki bardziej tanki Amumu, więc, więc, więc będzie dobrze. Tak, niech będzie. Yy, laczki też jakieś tanki, to czekajcie. No i idziemy, tak. Nie mam w runach żadnych A P, więc znaczy tych Magic Resów, więc no. Tak to wygląda. Że w ogóle kijowe postacie, bo Amumu, a ja nigdy nie grałem Amumu. I, i lipa straszna, nie? Kurka. A, cholerna lipa. Ty gnoju. Ops. Co, co, co się robi? Co się robi? Co się robi? Co się robi? Co robi Zibi? U, Zibi ucieka. Kurka. Tripla już gość jakiś pierdolnął. Co się będzie pierdzielił? Yy, dobra. Kij. Widzę, że ja nie będę ogarniał po prostu. Znaczy ja już grałem kilka razy na tym trybie, na tym Mirror Mode, ale... Mm, yy, jakoś mi nie spasował. Grałem nidalkami. Fajnie się gra nidalkami, fajnie na pewno już widzę niż Amumu, a... Boże, no... To jest, to jest takie głupie. Dajcie kilo! No. Dziękuję. Dobra, łezki włączymy, bo to chyba mana zżera. Dobra. Nie wiem, co tu się maksuje. Sorry za to, że wbiję ten yy, nogą w biurko, ale... Kurde. Aaaa, czemu oni mnie nie gonią, ale cioty. Yy, ale mam zepsute krzesło i mam jakieś takie tymczasowo zastępcze. Małe jest. Znaczy duże, wysokie takie. No ja nie wiem, jak to powiedzieć. Ja w ogóle jestem troszkę duży, więc to też może być to.
Ale dobra, by the way. Ciskamy Mirror Moda. No nie wiem, kiedy się powinien pojawić odcinek z tej serii yy, od Silvera do Challengera. Jakoś niebawem w sumie. Yy, chcę was poinformować, że awansowałem do Silver cztery, tak, szał dupy, po prostu nie chcę mi się nagrywać wszystkich odcinków. No ale jakoś tak się trafiło. Szkurde, ale place'y. No bierz go! Maciek, bierz go! Kurwa! Dobra, G. Dobrze. Prawie zmarłem. Prawie zmarłem, ale jednak nie. Ja cię sunę, co to za gówno. U. Kurde, ale dałem place. A, tu mi manesz, że Jezu. Zawsze zapominam. sześć asyst. A, jak ktoś, który ma cztery kile. Kurde, klasa. Bierzcie go. Co ja zrobiłem? Ale jak głupi jestem. Ja mam s... Nie, no nie mam smartcastów ustawionych. Ale to chyba jakoś tak się... Disconnected. O, oh, już wychodzą od nas. Ym. Tu i tak jest taki kontakt, więc idziemy w to pierwszy item. Na hardcora. Nie wiem, nie znam się w ogóle. Nigdy, tak jak mówię, nie grałem Amumu żadnym tego typu. No ale zobaczymy. O ja pierdolstein. Jak mnie coś swędzi. O kurde, uszczypałem się. Dobra. Gramy, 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 Mirror Moda. Mam nadzieję, że szybko się skończy, bo niech tak na szybko nagrałem jakoś ten odcinek. Nie chciało mi się bardzo grać. Tak, jakoś. O kurde, włączę maski. Key. Tak średnio mi się chce grać, ale gram. Mówię, nagram coś, nie? Dla ludzi moich, dla moich widzów. No ale... Nie wiem, czy chcecie w ogóle będziecie chcieli coś takiego oglądać. Bardzo niechętne moje granie, ale... No, mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. No w końcu jakoś nie fascynuje mnie nagrywanie takich nowych trybów, które dodaje yy, Riot, ale... Riot, Rito, Rito, po polsku będziemy mówić Rito. Yy, ale no czasami trzeba coś nagrać, tak? Dla widzów. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jak był wcześniej Urf, o na Urfie to pff, ludzie. To się grało, nie powiem, nie powiem. I heal, kurkoso! Dajemy ich, panowie! Ludzie, co wy, kurwo. Sorry. Teraz ty giniesz, szmaciarzu. No ej, no K S! Co, kurwa. Ja się nie będę wbijał, gin, szmato.
Ja cię, ale tutaj kurde, no co to jest za gra, no kasować mi kile. Gady. Co, co, chcesz mnie złapać? No nie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Jezu, co to było? A, dziękuję, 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 zabiłem, zabiłem. No tak, wiem, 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 jestem najlepszym Amumu. Po prostu, ale... No wiecie, nigdy nie grałem tym gównianym czempionem. No w sumie, jak ktoś go lubi, no to może tak, ale no ja nie, a zwłaszcza jeszcze na takich trybach. O ty skurkowańcu. O wygnoję. O, zabiję! Zabiłem! Czekajcie, przepraszam, teraz będzie troszkę może zaczeszczeć. Dobra, musiałem przekręcić mikrofon. Yy, co by to teraz takie? Troszkę takiego. Pójdziemy. Lacze. Gdzie trochę tanki, no bo Amumu to jednak jest taki bardziej tanki champion z tego co wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Reconnected. U nas widzę, a nie, to wracają, no to dobrze, to dobrze. Szybko! Biegnij Zibi! Zibi! Kunwa zebrał killa. To szmaciarz. O, demet. Mam już ulta. Jaki to ma cooldown? O Boże, sto czterdzieści dwie sekundy. Pff, prawda. Co wy robicie? O! Dobra, niech się powybijają jak psy wszyscy. Kuku! Taka niespodzianka. Ich zaskoczyłem. Czekajcie, czekajcie. A jakbym troszkę wcześniej się odpalił z tego E, to bym zabił. Ja tak jakoś mam, że ja tak się skupiam jak gram, że Jezu. Kochany. Hu. Hu, sorry. Panowie. Double kill. siedem, trzy, piętnaście. No wiem, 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 jestem dobry, jestem dobry, tak wiem. Nie wiem po co to ciastko jest w ogóle. Puść to, puść to, puść to, puść to, puść to, puść to, puść to. Puść to, kurde, ty patafianie jeden, ty no. To będzie długie, to będzie naprawdę długie, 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 długie. Ja się nie będę z nim bił, co, co on mnie tutaj? Przecież jak głupi jestem, pod wielą się z tobą będę bił. Nie, nie, jestem taki głupi, nie wyobrażaj sobie. Jezu, dobra. Ciach.
Dobra, już tutaj widzę jakieś ostre wbity, wszyscy z E siebie, a to tutaj naparzają. O Boże, ulty jakie kurde. Niech się wszyscy tam wypalą i wbija Zibi i kurde heale, heale, no dawaj, dawaj, zabijać, zabijać ludzie, e, e, ziomy, ziomy, ziomy. No co to było?
Rampage. Enemy double kill. Unstoppable.
Kurde.
Ally has been slain.
So close. Bym prawie zabił się sam. Może doskoczyć do mnie? Doskoczysz? Doskocz, doskocz, doskocz. Dziękuję. Ty w końcu zabiję! O kurde blade, byłem bliski zabicia go. Dobra, już tutaj. Jeszcze na buty mnie nie stać. osiem cztery. Kto ma lepsze staty? A jest jeden. Doma Pro. Doman Pro. <clears throat> No dobra, dobra, widzę, że Amumu tutaj już będzie jakiś mainik może mój następny, coś w ten styl. A nie, to jest dwanaście P, ktoś ma niezniszczalny jakiś ziomek jest. No to kosa, grat, gratki.
Ally has been slain.
Naprawdę kosi ostro. Już widzę, Zonia idzie, Boże. Każdy inny build. Ale to ja się wcale nie dziwię. Uh.
Ally has been slain.
Ups, sorry. No nie, no zabrali mi znowu. Kurde. Ma ktoś więcej asyst ode mnie? No proste, że nikt nie ma więcej asyst. Doskoczył, a to wariat. A ja z, tym, z tymi łezkami chodzę.
Where are we going?
Boże, co wy się tam... Boże, Boże, no.
An enemy has been slain.
Kurwa, znowu nie trafiłem. Boże, Boże, no. Ale głupi ten tryb, naprawdę. Ale czasami tak dla rozluźnienia można sobie pyknąć taki trybik. O wariaty. O wariaty. Co jeden to ult.
An ally has been slain.
Gincie szmaty.
Double kill. An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain.
To taki joke, jakby coś. Co za skurczybany.
Where are we going?
Dobra, bierzemy wieżę, panowie. Bierzmy tą wieżę. Mamy staty jakie? No, siedem asyst, ale kosiarz ze mnie.
Zimno mi w łapy, bo kurde. Pogoda w ogóle taka pod psem jest teraz, że naprawdę szkoda gadać. Deszcz cały czas i, i w ogóle zero słońca. Naprawdę. O ten skurczybyk, o goddammit. Zmarłem śmiercią tragiczną.
Enemy double kill.
Dobra. Szukamy Rabadona.
Ally has been slain.
Ja to idę ostro, tak, tutaj. Ma ktoś... A, tutaj widzę już też ktoś Magic Resy składa. Mm, ten, tak? Nie ten. Który to ten Magic Resy? Ten. Kurwa, wlazł tu w krzaki. O, przepraszam, odbiło mi się. O Boże, tak na, na antenie, znaczy na antenie, na YouTubach. Aż po prostu wstyd mi.
An ally has been slain.
Dobra, biegnij Jamuś.
An enemy has been slain.
Biegnij Jamumuś.
An ally has been slain.
Oni nam wieży nie wezmą, bo tutaj wbija drugi, jeden z drugim Amumu i, i kosa, kurde, wszyscy giną.
Enemy killing spree.
Gincie, gincie, gincie.
Shut down. You have slain an enemy.
Ha, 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 ha. Co ty, co ty? A, dobra.
An enemy has been slain.
Zabij go ładnie. Wyłącz te łaski. Ładnie, ładnie. To jest do wygrania, nie powiem. To jest do wygrania. Tylko trzeba tego kusie, kutasa złapać. Oj, oj, oj. Kurde, wariacie. Ale to są wariaty na tych trybach, ale to są wariaty. Uciekaj! Głupiś ty. Kurde, złapałem się, nie no. Chuj. Zjebałem. O, zabiłem go jeszcze! Jaki kosiarz ze mnie.
An enemy has been slain.
Dobra, macie heala!
An ally has been slain.
Czemu ja zawsze wyłączam to?
An enemy has been
O, nie złapałem go! Jak zrąbałem! Nie złapałem go z tego Q. O, demet. Dobra.
ace.
Aced. Bierzcie tą wieżę, panowie. No, chyba będzie taki szybki odcinek na szybko. Chciałem nagrać z kolegą, no ale niestety, niestety kolega się wstydzi, więc no chuj. No się nie nagra, no. Więc trzeba samemu takie kurde solo queue, można to nazwać, nagrać. No ale leci, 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 leci. Pomalutku, pomalutku.
Kurde, jeszcze mi będzie teraz skrzypić to krzesło, no Jezu. Musiałem oddać tamten fotel, taki fotel był normalnie dobry. No i się zepsuł, no. I się zepsuł. Pedolino perfidnie. Kurde, taki damage tu ktoś ciacha. O Boże, Boże. To ja też mam double killa, ludzie. Dobrze, bierz go. Bierz go. Bierz go. No bierze go. Co ty, kurde. Bierze go, bierze go. No. Tak się gra. Ty nie tankuj, że tej wieży, głupiś ty. Poczekaj, że chwilę, zanim dwie sekundy, zanim jakiś inny wstanie. Teraz bierzemy wieżę. Bierzmy wieżę, bierzmy. Boże, ale agresywne tu są ludzie na tym trybie. Zubaty na mumu, jeb, jeb. No i bardzo, bardzo prawilnie. Ja jeszcze mam flasha. Jakie mam staty? czternaście, o ja. piętnaście ma ten niezniszczalny. Żartowałem. Więc niedużo mi brakuje. On ma piętnaście dziesięć, ja piętnaście osiem. On ma ten niezniszczalny, tak? piętnaście osiem. A ja mam czternaście sześć, więc mogę być najlepszym Amumu na pierwszym, znaczy na trybie tym, więc... O demet, o demet. A ja mam cały czas te łaski włączone, jaki głupi jestem, naprawdę. Tu siedzą wszyscy.
Come play with me.
Patrzcie się, ja tylko czekam, aż się tutaj powybijają.
Ally has been slain.
Po trochu. Ja i dopiero później się z nimi biję, nie?
Where are we going?
Się trochę tu powybijają. Nawet już dam im tą wieżę, powiem wam. Ja bym im oddał tą wieżę, bo i tak. Dobra. I teraz.
Rampage. An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Kto tu ma double kill? No siedemnaście ten niezniszczalny ma. Ty kur... No zabij tego wieża! No, dziękuję. Yy. Dziękuję. szesnaście siedem. No siedemnaście dziewięć ma, no. To za pedolino. Naprawdę. Ostatnia zonia chyba. No w sumie po co mi ta zonia? Niby taka, ale... Można coś mieć lepszego, powiem wam.
Można mieć kieliszek. Za tą zonię najpierw. Boże, tam się biją. Nie, tylko nie, nie, niezniszczalny. Co zabił? Dobra, nie, niezniszczalny. Kurde, no, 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 teraz to już.
Double kill.
Pogrzebał moje szanse na bycie najlepszym Amumu, no. No co za pedolino. Pewnie grało się wcześniej Amumu. A ja w ogóle pierwsze, pierwsze spotkanie z tym czempionem. No i dupa, no. Pedał jeden. Dobra, który tankuje?
Inhibitor.
Zabiję go! Już kurwa. Dobra, teraz wszyscy poginą. Dziękuję.
Come play with me.
Enemy double kill.
A, jeszcze na złość mu zrobię i zbiorę to.
An ally has been slain.
szesnaście też już ma ktoś tam od nich. Wszystko pozbieram. Co się będę patyczkował. O, G G surrender, ale to jest głupie, żeby na tym trybie dawać surrender, bo to lepiej pobawić się trochę, pograć, pośmiać się i w ogóle. No ale niestety nie byłem najlepszym Amumu w tej grze, ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Walnijcie tam jakiegoś kciuka w górę, jakiś miły komentarz, który może mnie zmotywować do nagrywania odcineczków. I dzięki wam za obejrzenie. Na razie.